Z wdechem unieś ręce do góry, popatrz za dłońmi na niebo, odchyl delikatnie głowę i tułów do tyłu. Z wydechem przejdź do skłonu. Z wdechem popatrz przed siebie i wydech, przejdź do skłonu. Przejdź stopami w tył do pozycji deski. Połóż kolana na ziemię, ugnij ręce w łokciach. Najpierw połóż piersi na ziemię, a następnie brzuch. Z wdechem przejdź do pozycji kobry, delikatnie otwierając klatkę piersiową. Klęk podparty i wydech, pies z głową w dole. Lewa stopa w przód pomiędzy dłonie, prawe kolano na ziemię i powoli unieś się w górę tułowiem, głową. I ręce też unieś do nieba, popatrz za dłońmi na niebo, jeśli to możliwe. Z wydechem dłonie na ziemię, pozycja deski, kolana na matę, najpierw piersi na matę, następnie brzuch. Wdech, pozycja kobry, klęk podparty i wydech, pies z głową w dole. Prawa stopa w przód pomiędzy dłonie, lewe kolano na matę i dłonie powoli do góry. Popatrz w górę na niebo, odchylając tułów delikatnie do tyłu, dłonie na ziemię, deska. Kolana na matę, najpierw piersi, później brzuch. Wdech, kobra. Wydech, klęk podparty i pies z głową w dole. Pięć spokojnych oddechów w tej pozycji. Powróć stopami do dłoni. Wdech, popatrz przed siebie, wydech, pełen skłon. I powoli unieś w górę ręce, popatrz za dłońmi na niebo, odchyl delikatnie piersi do tyłu i dłonie do mostka.